Kochani, całą noc pisałam dzisiaj na komputerze swoją książkę, w związku z tym jestem poprzykurczana. I co muszę zrobić? Rozciąganie świadome z y, dotknięciem punktów spustowych, zawsze obustronne, tak? To rozciąganie powinno iść z oddechem, powinno chwilę potrwać, powinno rzeczywiście towarzyszyć nam codziennie, dlatego że przykurcze nas zniszczą. Jeżeli chcecie wiedzieć, dlaczego starzy ludzie nie mogą chodzić, to dlatego najczęściej, że mają zaniki i przykurcze tylnej grupy mięśni uda. Zatem rozciągamy po pierwsze, po drugie, no już wypadałoby troszkę poćwiczyć, tak? Bez względu na to, jakie ruchy wykonujemy, czy one są bardzo łagodne, czy one są mniej łagodne, po prostu rozciąganie powinno im zawsze e, towarzyszyć. Dziękuję za dzisiejszą sesję.